W piątkowy wieczór w Sali Kongresowej Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie odbyła się uroczysta gala wieńcząca tegoroczną edycję konkursu Gmina Fair Play. Gminę Bełchatów reprezentowali wójt Kamil Ładziak i zastępca wójta Jolanta Gandziarek.
Wielkie brawa!
Na sali przedstawiciele samorządów z całej Polski, reprezentanci ministerstw i urzędów centralnych. Ten wieczór był znakomitą okazją do uhonorowania najlepszych gmin i miast w Polsce oraz przedsiębiorstw dobrze radzących sobie w czasach kryzysu gospodarczego.
Państwu jako przedsiębiorcom w ocenie zdolności i rzetelności.
Przedsiębiorcy i władze gmin to są takie dwie grupy społeczne, które są bardzo sobie potrzebne, wzajemnie warunkują swoje działanie i im lepsze są między nimi relacje, tym lepiej i dla jednej, i dla drugiej grupy. Taka sytuacja typowa win-win. Taka właśnie dobra współpraca daje znakomite rezultaty.
W tym roku wzięło udział ponad 400 firm i 39 gmin, ale w skali tych 16 lat, kiedy zaczynaliśmy promocję Fair Play, oczywiście tych firm było dużo, dużo więcej. Wydaliśmy niemal 10 tysięcy certyfikatów prawie 3 tysiącom firm. Również w programie wzięło udział ponad 500 gmin, czyli widać, że te liczby są rzeczywiście w skali tych 16 lat imponujące.
Szczególne słowo uznania chciałbym skierować do przedstawicieli gmin, którzy zapewniają właśnie firmom funkcjonowanie otoczenia gospodarczego w taki sposób, żeby ono służyło zarówno dobru przedsiębiorców, ale w konsekwencji także całej wspólnocie mieszkańców. To współdziałanie gmin i firm w duchu fair play jest niewątpliwie takim jednym z czynników sukcesu poprawiającym jakość życia całej wspólnoty.
To był także wyjątkowy wieczór dla nas. Wójt Kamil Ładziak odebrał certyfikat Fair Play przyznany gminie Bełchatów. Tym samym dołączyliśmy do zaszczytnego grona samorządów dobrze ocenianych przez inwestorów.
To wspaniałe wyróżnienie, za które chciałbym przede wszystkim podziękować przedsiębiorcom z terenu gminy Bełchatów, których wysoka ocena umożliwiła otrzymanie tego wyróżnienia. Natomiast ten tytuł chciałbym dedykować wspaniałym mieszkańcom gminy Bełchatów, bo to oni codziennie inspirują mnie do podejmowania nowych wyzwań i nowych działań. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
I życzę wielu, wielu sukcesów w następnym roku.
To już 12. edycja konkursu Gmina Fair Play. W tym roku kapituła uhonorowała 39 samorządów. Galę uświetnił występ zespołu Alla Vienna, a obszerną relację z imprezy zaprezentuje po nowym roku telewizja publiczna.